Witam. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie taką oto kulę dyskotekową, ale chyba bardziej pasuje tutaj nazwa projektor dyskotekowy, bo kula to właściwie nie jest, jest to półkula. No, czyli taki oto projektor dyskotekowy kupiony w markecie chińskim, w którym jestem już stałym klientem. Kupiłem ją za 59,90. Macie tu cenę. Była jeszcze tańsza wersja za 45 zł. Nie wiem, czym się różniła, ale ja wolę trochę dać raczej więcej pieniędzy, bo nie wiem, czy aż taka tania to może, aż taka tania to może być, może się szybko popsuć, więc lepiej już trochę dołożyć pieniędzy, niż kupować jakiś badziew. Choć z wyglądu raczej się niczym nie różniła, ale w środku mogła wyglądać inaczej. Tutaj mamy informacje różne. Posiada ona odtwarzacz MP3. Tutaj macie pokazane, jak te efekty wyglądają. Mamy takie, o właśnie, takie kropeczki i kółka. I teraz wam powiem ciekawostkę, bo taką kulę już kiedyś miałem w 2016 roku. No niestety popsuła się ona. Nie udało mi się jej naprawić, to chyba wydaje mi się, bo podłączałem ją na chwilę, po czym się robiło zwarcie. Dobra, otwórzmy ją. Wydaje mi się, że każdy już widział taką kulę. Z moich widzów przynajmniej. Tutaj mamy pilot. Standardowo pendrive. No ja już wiem, jak to wszystko tutaj wygląda. Miałem tą kulę tylko od innego producenta. Wszystko jest to samo. Pendrive był taki sam. Pilot trochę inny był w tamtej, był trochę grubszy. Mamy o. Bo to jest na tą płaską baterię, a w tej kiedyś co miałem kupioną to były na dwa paluszki. Dobra, przejdźmy do samego tego projektora.
Tutaj mamy o głośniczek. Z drugiej strony też mamy głośniczek. Tutaj oto mamy tutaj port USB. Informacja, że to jest MP3. Możemy tu włożyć pendrive'a i sobie puszczać muzyki. Nie będę tego pendrive'a ja podłączał, bo ja już z doświadczenia wiem, że tutaj jest muzyka taka chińska i te głośniki też mają <laughs> straszną jakość. To są takie głośniki, wiecie, najtańsze, które pewnie 5 zł kosztują za sztukę. Oszczędzę wam tego, <laughs> nie będę podłączał tej muzyki. Dobra, tak tutaj wygląda. Tutaj możecie zobaczyć panel z diodami. Ale oczywiście sobie tą kopułę jeszcze otworzymy. Podłączę ją. A w tamtej wersji, co kiedyś miałem, to przewód wyglądał lepiej. To jest taka cienka wtyczka, jak do tych lampek choinkowych chińskich też. Jak kupujecie w marketach chińskich, to wtyczki właściwie tak samo wszystkie wyglądają. Nie wiem, o co chodzi, ale właśnie wszystkie wyglądają tak samo. Teraz wam ją właśnie włączyłem. Tak ona chodzi. Jeszcze sobie potem zrobimy w ciemnym pomieszczeniu. O, macie tu. Patrzcie, jak to działa sobie. Powiem wam, że ona ogólnie jest dość mocna. Ona jest fajna, bo możecie ją w dzień używać nawet. Jest fajny efekt. Na żywo wygląda to lepiej. Dobra, otworzymy ją sobie. Dobra, otworzyłem ją. Tylko tak muszę was poinformować, jak robicie takie rzeczy, jak na przykład odkręcacie tą kopułę, warto, żebyście odłączyli z prądu, ponieważ tu wchodzi kabel z 230 V, tu mamy zasilacz tak na wierzchu. Spokojnie, ja mam odłączoną ją od prądu. To do tego momentu mamy jeszcze 230 V. Tutaj wchodzi już bodajże 12 V albo 5 V, ponieważ mamy tu USB, a w USB mamy 5 V, więc myślę, że to zasilone to raczej podaje 5 V.
Chociaż nie wiem, power LEDy na 5 V jeszcze w sumie nie widziałem. Nie wiem, jak to jest zrobione. Wydaje mi się, że 5 V to podaje. Tutaj, jak widzicie, głośniki. Ja je sobie podłączałem. To jest właśnie fajny bajer. Zobaczcie, wszystko jest tutaj na wtyczki. Możemy sobie odłączyć to, czego nie chcemy. Na przykład możemy sobie też ten silniczek obracający odłączyć, jak nas to drażni, bo trochę tak jak w nocy macie ją włączoną, to tak jak ona się obraca, tak trochę się w głowie kręci nawet. Więc można sobie ten głośniczek, ten silniczek odłączyć. Ale ja go mam podłączone. Odłączyłem tylko głośniczki, ponieważ nawet jak nie używamy tego odtwarzacza MP3, to te głośniki syczą. Dlatego je odłączyłem i tutaj tak trochę klejem na gorąco, żeby te kabelki się nie powysuwały. Ale dobra, przejdźmy, jak to jest tu zrobione. Oczywiście tutaj, jak widzicie, jest klej na gorąco. I tu też jest klej na gorąco. Ja zawsze po Chińczykach poprawiam to, co oni robią, bo jakoś nie ufam tym łączeniom, tym jak oni lutują. Mogą się czasem kabelki podczepiać, dlatego ja to wzmacniam tu klejem zawsze na gorąco. Zawsze tak robię. Tu też, żeby kabel się nie wysunął za mocno. Podłączę wam to tak, jak bez tej kopuły działa. Czekajcie jeszcze. O, tu mamy jeszcze oznaczenie 6 watów. 6 LEDów mamy. Jeden power LED bierze 1 wat. Tak to sobie chodzi. Możecie poobserwować. Ok. Złożę to do kupy. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda pod spodem. Tutaj mamy takie wloty powietrza, żeby to się też jakoś tam chłodziło. Tutaj mamy taką nalepkę, wy nie widzicie, tu pisze 2020, czyli rok temu została wyprodukowana. Oczywiście jest jeszcze tutaj moja stara manta. O niej film był już. Link do tego filmu o tej kuli macie w opisie. Jak ona działa? Ona działa na 12 V. Tutaj mam zasilacz. On jest przerobiony na taki leżący. Tu zakleiłem. O, ona działa normalnie tak. O. Macie porównanie teraz, jak działa manta, jak działa ta.
Wyłączę teraz, w sensie zasłonię okna. Dobra, teraz pokażę Wam, jak działa ta manta. Bo w tamtym filmie nie pokazywałem, jak ona działa w ciemności. Manta działa tak. Tu są dwie żarówki LED G4 12-woltowe. Tak wygląda. Wcześniej były halogenowe, efekt był gorszy. A tak naprawdę, no to tak wygląda. Ona jest fajna, jeżeli chodzi, żeby sama kula tylko była włączona. To tutaj ja tą polecam, jak jest na przykład światło włączone, to wtedy to wygląda dobrze. W ciemności sama ta chińska to nieprzyjemne jest to światło. Dobra, teraz włączamy tego Chinola. Zobaczcie, no to jest po prostu piękne. Jaki to jest piękny efekt. Za 60 zł myślę, że warto sobie kupić taki sprzęt na Sylwestra. No po prostu polecam. Piękne efekty. Teraz włączmy mantę jeszcze. Macie duet. Dobra, myślę, że ten film Wam się podobał. Polecam każdemu taką kulę. Myślę, że będziecie zadowoleni. Widzimy się w następnym filmie. Cześć!